Cześć! Dla uczniów, którzy lubią świecić na lekcjach przykładem, przygotowałam breloki, które można doczepić do plecaka albo piórnika. Uwaga, one też potrafią świecić. Żeby się o tym przekonać, obejrzyjcie ten film do końca. Do wykonania breloków z FIMO będą nam potrzebne kostki modeliny FIMO w wybranych kolorach, farby świecące w ciemności, metalowe kółka, koraliki, sznurki, odrobina brokatu, lakier, drewniany patyk i narzędzia. Zrobię trzy breloki i każdy z nich będzie miał inny kształt. Zacznę od modelowania rozgwiazdy. Ucinam kawałek, myślę, że połówka kostki wystarczy i ugniatam ją w rękach, żeby powstała kula. Dzielę ją na pół. Będzie mi potrzebna jedna część. Rozpłaszczam ją na macie. A teraz odrysuję na niej kształt gwiazdy pięcioramiennej i wytnę go nożykiem. Skręcę troszkę ramiona. O, udało mi się stworzyć y, taki kształt rozgwiazdy. A teraz na jej powierzchni pojawią się wypustki. Te wypustki stworzę z małych kulek FIMO, które utoczę w rękach. Pojawi się pięć na samej górze i po trzy na każdym ramieniu. A teraz w każdej tej kuleczce zrobię małą dziurkę za pomocą takiego narzędzia. Ale równie dobrze można użyć do tego drewniany patyczek. Na końcu jednego ramienia zrobię dziurkę, którą przebiję się na drugą stronę i przeplotę przez nią później sznurek. Po rozgwieździe przyszedł czas na kaktusa. FIMO nabrało odpowiedniej konsystencji i teraz utoczę z niego rulonik. Teraz narzędziem z ostrą końcówką narysuję sobie kształt kaktusa z dwoma ramionami. Ramionom nadałam nieco kanciasty kształt. Teraz wycinam kształt. W tych trudniej dostępnych miejscach można sobie pomóc jakimś ostrym narzędziem. A teraz mała kosmetyka. Przybiję go na wylot patykiem, żeby zrobić miejsce na sznurek. Wwiercam się w niego, kręcąc patykiem. Za pomocą ostrego narzędzia zaznaczę podłużne linie, odwzorowując fakturę kaktusa. Czas na ostatni brelok, to będzie kometa. Wykonanie breloka w kształcie komety jest najprostsze, ponieważ drewniany koralik wystarczy okleić modeliną. Ja wybiorę srebrny kolor, żeby kometa wyglądała jak skała.
Skała została uformowana palcami, a teraz posypię ją gdzieniegdzie gwiezdnym pyłem. Palcem wcieram odrobinę brokatu, a wykałaczką wyżłobię niewielkie kratery. Wszystkie elementy z FIMO są już gotowe. Teraz należy je wypiec w piekarniku nagrzanym do temperatury około stu stopni. Niech wypiekają się około dziesięciu minut. FIMO wystygło. Teraz kształt kaktusa i rozgwiazdy pomaluję farbą, która świeci w ciemności. Niech farba wejdzie w te szczeliny. Dziurki na rozgwieździe wypełnię różową farbką za pomocą drewnianego patyczka. Świecącym elementem komety będzie ogon, czyli warkocz, a stworzę go ze sznurków, które pomaluję farbkami świecącymi w ciemności. Pomalowałam kilka sznurków, teraz je dotnę, a potem splotę razem, żeby stworzyły warkocz. Teraz zwiążę je tutaj na środku. Pora na wykończenie detali. Tak wyglądają gotowe breloki. Sprawdźmy, czy świecą w ciemności. Jeśli spodobało Ci się, co zrobiłam, zobacz więcej moich tutoriali. Wszystkie znajdziesz na stronie Empik Pasje, magazyn online. A jeśli chcesz się pochwalić własnym rękodziełem, szukasz inspiracji, wskazówek, zapisz się do naszej grupy na Facebooku Czas na D I Y.